Leshy, strażnik lasów i duch natury. Jeśli kiedykolwiek zapuściłeś się w gęsty las i poczułeś, że coś cię obserwuje, być może to nie była tylko twoja wyobraźnia. Mówi się, że w cieniu drzew, tam gdzie światło słoneczne ledwo dociera do ziemi, żyje pradawna i potężna istota. Leszy, strażnik lasów w mitologii słowiańskiej. Ale uważaj, Leszy może być zarówno łaskawym opiekunem, jak i bezlitosnym niszczycielem. A wszystko zależy od tego, jak go traktujesz. Dziś zagłębimy się w tę tajemniczą legendę i odkryjemy, kim jest ta istota, która może zarówno ocalić, jak i zgubić tych, którzy ośmielą się wkroczyć na jej terytorium. Zanim zaczniemy, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnej z naszych fascynujących opowieści o mitologii. A teraz wyruszamy do lasu, by poznać sekrety Leszego, narodziny strażnika lasu. W dawnych czasach, gdy lasy pokrywały rozległe ziemie, a ludzie jeszcze obawiali się gniewu natury, pojawiła się potężna istota. Leszy, duch i opiekun lasu, nie narodził się jak zwykły śmiertelnik. Nie miał ojca ani matki, ani domu, w którym by dorastał. Powstał z samej esencji dzikiej natury. Ze szeptów wiatru wśród drzew, z szumu rzek płynących przez gęste knieje i z szelestu liści poruszanych podmuchem wiatru. Mówi się, że przebudził się po raz pierwszy w sercu nietkniętego lasu, w miejscu, gdzie nigdy nie uderzył ludzki topór. Jego skóra była jak kora pradawnych drzew, włosy splecione z pnączy i mchu, a oczy lśniły jak błękitne żary, odbijając sekrety puszczy. Gdy po raz pierwszy zaczerpnął powietrza, gałęzie drzew zatrzęsły się, jakby witały jego narodziny. Ale Leszy nie był jedynie cichym duchem. Od samego początku miał tajemniczą, niemal figlarną naturę. Mógł zmniejszyć się do rozmiaru krzewu albo urosnąć tak wysoko jak najstarsze dęby. Jego kroki były lekkie jak deszcz, ale jego śmiech rozbrzmiewał po lesie jak odległy grzmot. Jednak jedna rzecz budziła niepokój. Jego stopy były odwrócone do tyłu, co sprawiało, że ci, którzy próbowali podążać za jego śladami, szybko tracili orientację. Pierwszymi, którzy go dostrzegli, były zwierzęta lasu. Wilki, jelenie, niedźwiedzie. Wszystkie wyczuły obecność nowego strażnika i podeszły do niego z zaciekawieniem. Leszy spojrzał na nie i zrozumiał, że jest ich częścią, że jego misją jest ochrona lasu i wszystkich stworzeń, które w nim żyją. Nauczył się stąpać wśród drzew bezszelestnie, słuchać sekretów, które ptaki szeptały w koronach i rozumieć język wiatrów. Ale jak każdy strażnik nie istniał tylko po to, by obserwować. Był równowagą między życiem i zniszczeniem, między tym, co rośnie, a tym, co przemija. Dla myśliwych i wędrowców, którzy szanowali las, Leszy mógł być przewodnikiem i opiekunem. Ale dla tych, którzy przychodzili z toporami, by rąbać drzewa ponad miarę lub z bronią, by polować dla kaprysu, stawał się ich najgorszym koszmarem. Jego narodziny nie były przypadkowym wydarzeniem. Pojawił się w chwili, gdy las potrzebował strażnika, gdy pierwsi ludzie zaczęli wkraczać na dzikie tereny, nie rozumiejąc ich potęgi.
Leszy był żywą manifestacją woli lasu, istotą, która miała czuwać nad tym, aby naturalna harmonia nie została zaburzona. Tak zaczęła się legenda o duchu lasu, istocie, która mogła pomóc zagubionym odnaleźć drogę do domu, albo sprawić, że błądzili pośród drzew na zawsze. Dobrotliwy opiekun czy koszmar wędrowców? Las od zawsze był miejscem tajemniczym. Dla dawnych Słowian wędrowanie wśród drzew oznaczało wkroczenie do innego świata, gdzie ludzkie zasady już nie obowiązywały. Tam wiatr szeptał sekrety, a gałęzie drżały w rytmie niewidzialnej siły. A w samym sercu tego zielonego królestwa czaił się Leszy, duch lasu. Dla jednych był sprzymierzeńcem, dla innych bezimiennym koszmarem. Leszy nie był z natury złym duchem, wręcz przeciwnie. Ci, którzy szanowali las, mogli liczyć na jego ochronę. Myśliwi, którzy prosili o zgodę przed upolowaniem zwierzęcia, drwale, którzy ścinali tylko tyle drzew, ile było konieczne, oraz podróżnicy, którzy wykazywali pokorę wobec natury, byli traktowani łaskawie. Najmądrzejsi nie wyruszali do lasu bez garści chleba i soli, skromnej, ale cennej ofiary. Ci, którzy wchodzili do lasu śpiewając lub gwiżdżąc wesołą melodię, również zyskiwali przychylność Leszego, ponieważ kochał muzykę i figle. W zamian mógł prowadzić wędrowców bezpiecznymi ścieżkami, odstraszać drapieżniki, a nawet podpowiadać myśliwym, gdzie znaleźć zwierzynę. W niektórych wsiach krążyły opowieści o tym, jak Leszy pomagał odnaleźć zagubione dzieci, odprowadzając je do domu jak troskliwy ojciec. Dla tych szczęśliwców Leszy był dobrym duchem, strażnikiem harmonii między ludźmi a naturą. Ale ta historia miała też drugą stronę. Jeśli traktowano go z lekceważeniem, Leszy potrafił pokazać swoje gniewne oblicze. Nie znosił chciwości, marnotrawstwa ani braku szacunku. Myśliwi, którzy zabijali więcej niż potrzebowali, drwale niszczący lasy bez umiaru i podróżnicy, którzy drwili z ludowych legend, musieli liczyć się z jego zemstą. Pierwsze oznaki gniewu Leszego były subtelne. Las cichł, jakby wszystkie zwierzęta nagle zniknęły. Ścieżki, które wcześniej były proste, nagle stawały się kręte i mylące. Wędrowiec zaczynał iść w kółko, nie mogąc zrozumieć, jak szybko się zgubił. Gdy w końcu orientował się, że nie wie, gdzie jest, panika ogarniała go niczym gęsta mgła. Leszy był i nadal jest tajemnicą lasów. Może być strażnikiem lub katem, wybawcą lub przekleństwem. Ale jedno jest pewne, ten, kto wchodzi do lasu, powinien pamiętać, że nie jest tam sam. I wtedy rozbrzmiał śmiech. Był to dziwny dźwięk, odbijający się echem między drzewami. Głęboki, drwiący śmiech, który zdawał się dochodzić z każdej strony jednocześnie. Leszy lubił bawić się ze swoimi ofiarami, zanim je ukarał. Naśladował ludzkie głosy, wołając zagubionych po imieniu, zwabiając ich coraz głębiej w leśną gęstwinę.
Niektórzy nigdy już nie wracali. Inni, gdy w końcu udawało im się uciec, byli odmienieni. Ich włosy zbielały w jedną noc, a w oczach lśnił niewysłowiony strach. Byli tacy, którzy twierdzili, że stanęli twarzą w twarz z Leszym. Ukazywał się jako wysoki mężczyzna, o skórze zielonej jak liście i oczach błyszczących niczym światło księżyca. Jego stopy odwrócone tyłem do przodu były ostrzeżeniem. Kto podąży za jego śladami, ten już nigdy nie odnajdzie drogi powrotnej. W niektórych wersjach legendy można było pokonać Leszego, ale tylko sprytem. Jeśli ktoś odwrócił ubranie na lewą stronę lub założył buty na niewłaściwe stopy, duch tracił swoją moc na krótką chwilę, pozwalając ofierze na ucieczkę. Ale kto miałby wystarczająco dużo przytomności umysłu, by tego dokonać, będąc ściganym przez tak starożytną i potężną istotę? Tak oto Leszy pozostał postacią pełną sprzeczności w mitologii słowiańskiej. Dla tych, którzy szanowali las, był mądrym i lojalnym strażnikiem. Dla tych, którzy ignorowali jego ostrzeżenia, stawał się koszmarem zagubionych, niewidzialnym łowcą, który dbał o to, by natura zawsze miała ostatnie słowo. Więc następnym razem, gdy wejdziesz do lasu, pamiętaj, wsłuchaj się w ciszę wokół siebie, zwracaj uwagę na ścieżki, którymi stąpasz i przede wszystkim nigdy nie śmiej się z tego, czego nie rozumiesz. Leszy może słuchać. Spotkanie z Leszym. Opowieści i przestrogi słowiańskie lasy są ogromne i gęste, pełne niepewnych ścieżek, drzew, które zdają się szeptać między sobą i cieni, które tańczą o zmierzchu. Dla podróżników wejście w ich głąb zawsze było ryzykiem, nie tylko ze względu na wilki i niedźwiedzie, ale także dlatego, że tam między gałęziami i liśćmi czai się coś o wiele starszego i sprytniejszego. Starszyzna przekazywała historię o spotkaniach z Leszym, ostrzegając młodszych przed lekceważeniem lasu. Niektóre z tych opowieści mówiły o szczęściu, inne o grozie. Ale we wszystkich pojawiało się jedno przesłanie. Leszy jest prawdziwy, a jego humor nieprzewidywalny. Historia aroganta myśliwego. Dawno temu żył myśliwy, który wierzył, że nie musi się niczego obawiać. Śmiał się z legend i drwił ze starców, którzy radzili mu szanować las. Jeśli Leszy naprawdę istnieje, mawiał, upoluje go jak każde inne zwierzę. Z łukiem i strzałami ruszył w las, by udowodnić, że wszystkie te historie to tylko bajki dla dzieci. Ale im głębiej wchodził, tym bardziej coś wydawało się nie tak. Znana mu ścieżka wyglądała inaczej. Drzewa, których nigdy wcześniej nie widział, wyrastały wokół niego, a słońce nagle skryło się za ciężkimi chmurami. I wtedy usłyszał śmiech. Na początku był cichy jak szept między drzewami, ale wkrótce rozbrzmiał głośniej, odbijając się echem, pełen kpiny, nieludzki. Myśliwy spojrzał wokoło, ale nie widział nikogo. Kiedy próbował zawrócić, zorientował się, że chodzi w kółko. Zaczęła ogarniać go panika. Jego oddech stał się płytki. Ruszył biegiem, ale każda ścieżka prowadziła do tego samego miejsca, powalonego pnia i tych samych powyginanych drzew. Śmiech zmienił się w dziwną pieśń, a wtedy zobaczył go. Z cienia wynurzyła się ogromna sylwetka.
Jego skóra była szorstka jak kora drzew, długa broda przypominała mech, a oczy lśniły upiornym niebieskim blaskiem. Leszy zbliżał się powoli, jego stopy zwrócone tyłem, jakby przeczył samym prawom natury. Myśliwy uniósł łuk, ale jego dłonie drżały. Leszy nawet go nie dotknął. Jedynie dmuchnął lodowatym wiatrem, a myśliwy padł na ziemię, czując ciężar niewidzialnej siły na swoich barkach. Następnego ranka wieśniacy znaleźli go na skraju lasu. Jego włosy, niegdyś czarne, były teraz białe jak śnieg. Jego oczy, niegdyś pełne arogancji, były puste, jakby zgubił gdzieś swoją duszę. Nigdy więcej nie polował. Nigdy nie opowiedział, co widział tamtej nocy. Zagubiony chłopiec i dobry Leszy, nie wszystkie spotkania z Leszym kończą się tragedią. W małej wiosce żył chłopiec, który uwielbiał odkrywać świat. Jego matka zawsze powtarzała: nie oddalaj się zbyt daleko do lasu. Leszy może się z tobą pobawić. Ale jak to bywa z dziećmi, nie posłuchał. Pewnego dnia pobiegł za wiewiórką w głąb lasu, nie zdając sobie sprawy, jak bardzo się oddalił. Kiedy w końcu zrozumiał, że zgubił drogę, zaczął wołać o pomoc. Ale las odpowiedział jedynie ciszą. Strach zaczął narastać, a łzy napłynęły mu do oczu. I wtedy usłyszał kroki. Zza drzew wyłonił się wysoki mężczyzna ubrany w szaty z liści i kory. Jego twarz wyglądała staro, ale w oczach lśniło coś młodzieńczego. Iskra figlarnej zabawy. Leszy spojrzał na chłopca i zamiast go przestraszyć, uśmiechnął się. Nie wypowiedział ani słowa, tylko podniósł gałązkę i zaczął rysować na ziemi. Powoli, krok po kroku, naszkicował drogę powrotną do wioski, wskazując chłopcu kierunek. Chłopiec podziękował i pobiegł za narysowanym szlakiem. Gdy się odwrócił, Leszego już tam nie było. Leszy? Opiekun czy koszmar? Leszy pozostaje jedną z najbardziej tajemniczych postaci mitologii słowiańskiej. Może być przewodnikiem lub przekleństwem, wybawcą lub katem. Ale jedno jest pewne. Każdy, kto wchodzi do lasu, powinien pamiętać, że nie jest tam sam. Chłopiec i dar Leszego. Chłopiec, nie wiedząc, co zrobić, złożył dłonie w geście wdzięczności i skinął głową. Leszy zaśmiał się cicho i w mgnieniu oka zniknął między drzewami. Kiedy chłopiec wrócił do domu, opowiedział wszystko swojej matce. Starszyzna wioski wysłuchała jego historii z powagą i powiedziała: Leszy lubi tych, którzy szanują las i nie wyrządzają mu krzywdy. Miałeś szczęście, że zobaczyłeś jego łagodniejszą stronę. Przestrogi dla tych, którzy wkraczają do lasu. Wieśniacy wiedzieli, że Leszy może być zarówno opiekunem, jak i zagrożeniem. Dlatego przez pokolenia przekazywano sobie ważne zasady, które miały pomóc uniknąć jego gniewu. Przed wejściem do lasu poproś o pozwolenie. Proste przepraszam lub czy mogę wejść może uchronić cię przed kłopotami. Nigdy nie śmiej się z lasu ani z Leszego. Nie lubi być wyśmiewany ani prowokowany. Zabierz ze sobą chleb i sól jako ofiarę. Może to sprawić, że Leszy uzna cię za przyjaciela, a nie intruza. Jeśli zaczniesz się gubić, odwróć ubranie na lewą stronę.
Mówi się, że może to zmylić leszego i pomóc ci odnaleźć drogę. Nigdy nie podążaj za głosem, który woła twoje imię. Jeśli jesteś sam i usłyszysz znajomy głos dochodzący z głębi lasu, uciekaj w przeciwnym kierunku. Tak oto legendy o Leszym nadal żyją, przekazywane z pokolenia na pokolenie, przypominając wszystkim, że las ma swojego strażnika i że obserwuje każdy nasz krok na swoim terytorium. A teraz mam do ciebie pytanie. Czy odważyłbyś się wejść samotnie do pradawnego lasu? Jeśli usłyszałbyś odległy śmiech odbijający się echem między drzewami, co byś zrobił?